Rozdział pierwszy. Tajemnica stawu. W samym sercu rozległego, zielonego lasu znajdował się staw, otoczony wysokimi trzcinami, które kołysały się łagodnie na wietrze. W tym magicznym miejscu mieszkała mała, ciekawska żabka o imieniu Zuzia. Była niepozorna, lecz miała niezwykły dar. Jej serce biło w rytmie miłości do świata. Śpiewała piękne pieśni, których dźwięki odbijały się echem od liści drzew. Pewnego dnia Zuzia, jak zwykle, nurkowała w głębokiej części stawu. Przemierzała podwodne zakamarki, gdy nagle jej wzrok przykuł niezwykły blask. Na dnie stawu, pośród miękkiego mułu, leżała lśniąca malachitowa łza, niewielki kamień, który zdawał się emanować ciepłym światłem. Co to takiego? Pomyślała Zuzia, zbliżając się do tajemniczego znaleziska. Kamień był niewielki, ale pełen blasku, jakby skrywał w sobie jakąś magię. Żabka nie mogła oderwać od niego wzroku. Wygląda jak klejnot z bajek, które opowiadała mi babcia. Z wahaniem dotknęła łzy. Gdy tylko to zrobiła, kamień rozbłysł intensywnym światłem, a woda wokół niej zawirowała. Nagle wszystko ucichło. Łza przestała świecić, a Zuzia, nie rozumiejąc, co się stało, wyszła na brzeg. Tymczasem w lesie zaczęły dziać się dziwne rzeczy. W dali słychać było głośne warkoty pił i ciężki huk przewracanych drzew. Zwierzęta w popłochu biegały w różne strony. Co to za hałasy? Zawołała Zuzia, patrząc na zaniepokojone wiewiórki. Ludzie przyszli z piłami! Krzyknął dzięcioł Franuś. Chcą wyciąć nasz las! Zuzia poczuła, jak jej serduszko zaczyna szybciej bić. Pobiegła w stronę, z której dochodziły dźwięki. Po chwili dotarła na polanę i zobaczyła grupę ludzi z narzędziami. Ich głośne rozmowy wypełniały powietrze. Ku swojemu zdumieniu Zuzia zaczęła rozumieć każde ich słowo. To musi być przez ten kamień, pomyślała. Dzięki niemu mogę ich zrozumieć. Ale co ja mogę zrobić, by ich powstrzymać? Zuzia postanowiła, że wykorzysta swoją nową moc, by przemówić do ludzi. Nie mogę pozwolić, żeby zniszczyli nasz las, pomyślała z determinacją. Rozdział drugi. Spotkanie z Kubą. Zuzia biegła przez las, a jej serce biło szybko z podekscytowania, ale też z rosnącego niepokoju.
Malachitowa łza, którą znalazła w stawie, dała jej niesamowitą moc, mogła rozumieć ludzką mowę. A teraz, gdy wiedziała, że ma szansę ocalić swój ukochany las, czuła, że nie może tego przegapić. Czas uciekał, a drzewa wciąż były zagrożone. Gdy dotarła na polanę, zauważyła chłopca, który siedział na brzegu, wpatrzony w swój notatnik. Rysował coś, nie zwracając uwagi na otaczający go świat. Zuzia często go obserwowała i wiedziała, że Kuba miał w sobie coś wyjątkowego, coś, co sprawiało, że potrafił dostrzegać piękno w naturze. Zuzia zbliżyła się do chłopca i zaczęła mówić. Jej głos, wesoły i lekki, unosił się w powietrzu, cichym echem odbijając się od drzew. Hej, Kuba! Zawołała, a jej głos był pełen radości, ale także jakiejś tajemniczej siły. Co tam rysujesz? Kuba podniósł głowę, wyraźnie zaskoczony. Jego oczy szeroko się otworzyły, a usta rozchyliły w wyrazie niedowierzania. Co to? Szepnął chłopiec, rozglądając się dookoła. Kto tu jest? Zuzia, widząc, że chłopiec nie może jej dostrzec, postanowiła wyjść na środek polany. Skoczyła na mały kamień, a potem zawołała z radością, ale i odrobiną figlarnego przekąsu. Tu jestem, wielkoludzie, na dole! Wykrzyknęła, rozbawiona jego zaskoczeniem. Kuba spojrzał w dół, a jego oczy powiększyły się jeszcze bardziej. W pierwszej chwili nie mógł uwierzyć własnym oczom. Na ziemi, tuż obok niego, siedziała żabka. Zwykła, mała, zielona żabka. Ty, ty mówisz? Zapytał Kuba z niedowierzaniem, wciąż nie mogąc uwierzyć, że to, co słyszy, jest prawdą. Żaba, która mówi. Czy ja śnię? Zuzia, choć poczuła, jak jej serce zaczyna bić szybciej z radości, że wreszcie ma okazję rozmawiać z kimś, kto mógł jej pomóc, uniosła lekko głowę, jakby chciała pokazać, że to, co się dzieje, jest całkowicie naturalne. Tak, to ja Zuzia, odpowiedziała z uśmiechem. Dziękuję, że zauważyłeś. Mam dla ciebie ważną misję. Kuba wciąż stał nieruchomo, wpatrując się w żabkę, jakby oczekiwał, że za chwilę wszystko się zmieni, a ona po prostu zniknie w powietrzu. To nie mogło być prawdą. Jak to możliwe, że zwykła żaba mówi? Co, co się dzieje? Zapytał chłopiec, starając się ochłonąć. Żaba mówi i jeszcze ma dla mnie jakieś zadanie?
Zuzia poczuła, że teraz naprawdę musi przekonać Kubę, że to, co mówi, jest najprawdziwszą prawdą. Tak, mam do ciebie ważną sprawę, powiedziała, patrząc mu w oczy. Kuba, spójrz na te drzewa. Musisz je ratować. Źli ludzie przyszli do lasu z piłami, chcą wycinać drzewa, niszczyć domy zwierząt. Musisz pomóc. Kuba znowu spojrzał na nią zaskoczony, teraz już bardziej poważnie, bo czuł, że Zuzia mówi z wielką determinacją. Po chwili jednak znów wciągnął powietrze, jakby próbując zrozumieć, co się stało. Zuzia, ja... ja nie wiem, co mogę zrobić, powiedział, spuszczając wzrok. Wiesz, mój tata jest jednym z tych, którzy to robią. On nie rozumie, jak ważny jest las. Jakoś nie rozmawiamy o tym w domu. Dla niego to zwykła praca. Żabka poczuła, że musi to zmienić, ale wiedziała, że Kuba potrzebuje więcej niż tylko słów. Potrzebował przekonania, prawdziwego zrozumienia, że las to nie tylko drzewa, ale całe życie. Wiem, że to nie będzie łatwe, odpowiedziała Zuzia, unosząc drobne ramiona. Ale twój tata, Kuba, nie wie, co się dzieje w tym lesie. A ja wiem, jak pomóc. Musisz mu pokazać, że las to dom, który dla nas wszystkich jest święty. Jeśli nie pomożesz teraz, to nie będziesz miał już tej okazji. Las, las to nie tylko drewno, to życie dla całej planety. Kuba patrzył na nią z zaciekawieniem, choć wciąż nie mógł uwierzyć, że rozmawia z żabą. Zrozumiał jednak, że coś w jej słowach było prawdziwego. Coś, czego nie dostrzegał wcześniej. Zrobię, co mogę, powiedział w końcu, a w jego głosie słychać było przekonanie. Pójdziemy razem do ojca. Zobaczymy, czy uda się coś zmienić. Zuzia uśmiechnęła się szeroko. Świetnie, powiedziała radośnie. Zróbmy to. Pokażemy im, dlaczego las jest wart tego, by go chronić. Razem ruszyli w stronę obozu drwali. Zuzia czuła, że to ich szansa, by obudzić w ludziach świadomość, że las to nie tylko miejsce pracy, ale prawdziwy dom. Dom, w którym każda istota ma swoje miejsce. I choć Zuzia była małą żabką, poczuła, że ma w sobie moc, która może zmienić świat. Rozdział trzeci. Mądrość natury.
Kuba i Zuzia stali na skraju lasu, gotowi do podjęcia decyzji, która mogła zmienić wszystko. Po wielu dniach pełnych niepokoju, po tym jak drwale zaczęli wycinać drzewa, oboje wiedzieli, że teraz nadszedł czas, by pokazać ludziom, jak wielką krzywdę wyrządzają, nie dostrzegając piękna i wartości przyrody. Zuzia, choć mała, miała w sobie ogromną odwagę. Czuła, że teraz jest moment, w którym może przekonać ludzi do zmiany. W jej sercu pulsowała energia malachitowej łzy, która dawała jej siłę, by mówić w imieniu wszystkich zwierząt, których życie zależało od przetrwania lasu. Kuba, musimy pokazać im to, co my widzimy. Piękno, które oni ignorują. Zróbmy to razem, powiedziała Zuzia, a jej głos brzmiał jak śpiew ptaków w porannym lesie. Chłopiec spojrzał na nią z podziwem, chociaż wciąż nie do końca wierzył w to, co się działo. Żabka mówiła, jakby była najważniejszą osobą w tym lesie, jakby cała przyroda przemawiała jej ustami. Zuzia miała plan. Wiedziała, że jeżeli pokażą drwalom, jak życie w lesie jest połączone i jak każdy element przyrody jest ze sobą związany, to może uda się ich przekonać. A jeśli nie, to przynajmniej próbowali. Postanowili udać się do obozu drwali, gdzie mężczyźni właśnie zaczynali przygotowywać narzędzia do kolejnej wycinki. Kuba wziął Zuzię w dłonie, a ich serca biły jak jedno, pełne nadziei na przyszłość. Uważaj, powiedział Kuba, idąc w stronę drwali. To będzie trudne, mogą nie uwierzyć. Zuzia spojrzała na niego z przekonaniem w oczach. Muszą uwierzyć, odpowiedziała. Gdy dotarli do obozu, drwale zaczęli patrzeć na Kubę i Zuzię z dużym zdziwieniem. Kiedy chłopiec postawił ją na ziemi, a Zuzia skoczyła na pień drzewa, mężczyźni spojrzeli na siebie wymownie. Co to ma znaczyć? Wykrzyknął jeden z drwali, zerkając na Zuzię, jakby się bał. Zuzia uniosła głowę pełna godności. Cześć, wielkoludzie! To ja, Zuzia, żabka, która mieszka w tym lesie i mam coś ważnego do powiedzenia, rzekła donośnie, nie zważając na zdziwienie mężczyzn. Niektórzy byli zaskoczeni, a niektórzy z nich nawet zaczęli odsuwać się w popłochu, myśląc, że to jakaś dziwna magia.
Jednak Zuzia nie dała się zbić z tropu. Wyszła na środek, skacząc na gałęzi i spoglądając w oczy drwalom. To nie magia! To prawda, że jestem żabką, ale mam coś do powiedzenia. Ten las to więcej niż tylko drewno. To życie. Wasze piły ranią nie tylko drzewa, ale także zwierzęta, które tu żyją. Dajcie mi szansę, a pokażę wam, co stracicie, jeśli nie zatrzymacie się na chwilę. Kuba wstał obok niej, czując, że nadszedł czas, by przemówić. Mój ojciec i inni drwale nie rozumieją tego, co wy, powiedział nieśmiało, ale z determinacją. Ale my chcemy im pokazać, co tracą, wycinając tak bezmyślnie las. Proszę, pozwólcie, by Zuzia wam opowiedziała. Na początku mężczyźni patrzyli na siebie z nieufnością. Potem jeden z nich, najstarszy z grupy, podszedł nieco bliżej, spoglądając z zainteresowaniem. To, to naprawdę żabka mówi? Zapytał z niedowierzaniem. Tak, odpowiedziała Zuzia, jakby to było najnormalniejsze na świecie. I jeśli mi pozwolicie, pokażę wam, dlaczego las jest ważny. Chodźcie ze mną, a zobaczycie, jak wiele jest tu życia, które potrzebuje waszej ochrony. Zaczęli wędrować przez las, a Zuzia z Kubą pokazali drwalom miejsca, które były dla nich nieznane. Prowadzili ich w głąb lasu, w miejsca pełne ukrytych tajemnic. Pokazywali gniazda ptaków w dziuplach drzew, podwodne żeremie bobrów, a także ukryte w zaroślach domki wiewiórek. Każde z tych miejsc było pełne życia, pełne kolorów, zapachów i dźwięków. W miarę jak wędrowali, jeden z drwali, który na początku był najbardziej sceptyczny, zaczął zauważać drobne szczegóły, które wcześniej mu umykały. Kiedy zatrzymali się przy gęstych krzakach, najstarszy drwal zbliżył się do nich, a Zuzia wskazała na ukryte w trawie małe jelonki. Zobaczcie, jak młode zwierzęta zależą od tego lasu, powiedziała Zuzia z czułością w głosie. One tu się rodzą, rosną i uczą życia. Las daje im schronienie. Z tych jelonków, z tych ptaków, z tych bobrów, one wszystkie mają swoje miejsce w tej harmonii.
Drwale, patrząc na młode zwierzęta, zaczęli rozumieć. Ujrzeli las tak, jak nigdy wcześniej. Nie jako zbiór drzew, które można ściąć, ale jako dom, w którym każdy żywy organizm miał swoje zadanie. Wtedy jeden z drwali, ten sam, który wcześniej był najbardziej sceptyczny, stanął w milczeniu, a jego twarz stała się poważna. Zrozumiałem, mówił powoli. Naprawdę rozumiem. Jeśli to wszystko jest ze sobą powiązane, jeśli każda gałąź, każdy korzeń i każda istota mają swoje miejsce, to musimy zacząć dbać o ten las, a nie tylko z niego korzystać. Kuba spojrzał na Zuzię z uśmiechem. Wiedział, że udało im się coś wielkiego. Po długiej rozmowie, po wspólnym spacerze po lesie, drwale zgodzili się na jedną rzecz. Postanowili ograniczyć wycinkę do minimum. Wycinane miały być tylko te drzewa, które były martwe lub zagrażały bezpieczeństwu lasu. Reszta miała pozostać nietknięta, aby mogła rosnąć w spokoju. Zuzia poczuła, jakby ciężar świata opadł z jej drobnych ramion. Magiczna malachitowa łza, która przez cały czas emanowała blaskiem, zaczęła powoli tracić swoje światło. Zuzia wiedziała, że spełniła swoje zadanie. Łza zniknęła, bo las został uratowany. Wszystko wróciło do normy. Kuba wrócił do domu z obietnicą, że będzie bronił lasu, a Zuzia wróciła do swojego stawu, gdzie znów mogła śpiewać radosne piosenki. Zwierzęta były bezpieczne, a ludzie zaczęli dostrzegać piękno natury. I tak, dzięki odwadze małej żabki i mądrości, jaką zrozumieli drwale, las został uratowany. I wszyscy żyli w zgodzie, w harmonii z przyrodą. A Kuba i drwale zrozumieli, że szacunek dla natury i współpraca są kluczem do harmonijnego współistnienia ludzi i zwierząt.